Proszę Państwa, tuż przed programem rozmawialiśmy ze Sławkiem w kuluarach o tym, jak powinniśmy zagrać, żeby zatrzymać jedną z najgroźniejszych niewątpliwie drużyn na świecie, dysponującą takim potencjałem, że bez piłkarza roku Karima Benzemy, bez najlepszego defensywnego pomocnika na świecie N'Golo Kanté, oni cały czas są tu rywalami, głównymi faworytami do zdobycia Mistrzostwa Świata. I Sławek, proszę Cię o Twoje odczucia. Jak my byśmy powinni zablokować te najgroźniejsze skrzydła świata, jakich oni tutaj mają? Ousmane Dembele, przecież to jest piłkarz, który ciągnie całą Barcelonę, 70% ataków jego stroną. Jak to wszystko zrobić? Arek Milik powiedział, że trzeba będzie kupić kolegom skuter, żeby jakoś uganiać się za tymi najszybszymi skrzydłowymi na świecie.
Skutery. Pewnie żartobliwie, natomiast Mbappe nie jest do złapania na tą chwilę. On po prostu ma taką moc i te pierwsze 5 kroków tak szybkie, że jest w stanie każdego wyprzedzić. I tutaj jest głównie ważna asekuracja. Asekuracja, wsparcie właśnie w linii obrony i dobrze przesuwanie, żeby zawężać te korytarze, żeby on nie miał po prostu miejsca. Ja myślę, że też dobrą taktyką Matty'ego Casha by było go szybko po prostu kasować, po prostu przy przyjęciu od razu być blisko, nie wiem, jakimś małym, drobnym faulem, przerwać jego akcję, żeby go zniechęcić do tych ataków.
Ale nie na żółtą kartkę.
No nie, oczywiście, on nie wszystko w ferworze walki. Jeśli już będzie trzeba, to czasami łapać faul taktyczny, żółtą kartkę, nie dać mu się naprawdę rozpędzić w dalszej części meczu. Ale czy trener Michniewicz zdecyduje się dzisiaj na zmianę ustawienia i na zagranie trójką z tyłu i wahadłowymi, którymi byłby Cash i Bereszyński, a do linii obrony jako trójkę mógłby wrzucić Bielika? No nie wiem, może by było to dobre rozwiązanie, chociaż ciężko mi w to uwierzyć, bo ta reprezentacja grała 3 mecze w ustawieniu czwórką i to zdało mu egzamin, więc może pewnie trener zachowa tą obronę stabilną, pozmienia personelia z przodu i będziemy grać tak jak ostatnio.
Czwórką obrońców.
Zabezpieczymy się z tyłu mocno i będziemy wyczekiwać jak najdłużej na swoją szansę na kontratak.
Na pewno musimy zagrać przynajmniej z jednym skrzydłowym, żeby odpowiedzieć na te ataki Francuzów ze skrzydła właśnie.
I to powinien, przerwam ci, to być powinien Kamil Grosicki dzisiaj.
I
Grał we Francji, grał w Rennes, zna Dembele, to jego też kolega klubowy. Dostał szansę Zalewski, zmieniony w pierwszym meczu. Frankowski grał nieźle, bardzo dobry turniej. Ostatnio Skóraś i Kamiński dostali swoje szanse. Czas na Kamila i chciałbym dzisiaj Kamila zobaczyć na boisku.
tym bardziej, że Grosik gra regularnie oczywiście w lidze o zupełnie innej intensywności, jaką jest PKO BP Ekstraklasa, no ale jednak to ogranie ma i na dodatek jest świeży, bo tutaj nie wszedł jeszcze na minutę, a widać, że to zmęczenie będzie się na pewno nawarstwiać, no bo to jednak
Dokładnie. I tu upatrywałbym szansę właśnie przy podaniu z linii obrony, bo wątpię, żebyśmy grali super pasami i rozgrywali, czyli z linii obrony będziemy szukać Roberta Lewandowskiego, który się utrzyma przy piłce. Szybkie zgranie właśnie do Zielińskiego i tam jest szansa właśnie na dynamiczne wejście Kamila Grosickiego w te wolne sektory. A Mbappé, czy z drugiej strony Dembele nie są aż tak skłonni do powrotów, do wracania, do wspomagania Pavarda czy Hernandeza z drugiej strony.
Gdyby Grosicki grał na lewej stronie, grałby na Pavarta, który też nie jest w jakiejś top formie. Gdzieś tam nawet przeczytałem, że niektórzy piłkarze zarzucają trenerowi, że po prostu on gra, a nie jest w najlepszej dyspozycji, więc tu bym upatrywał szansę.